Witam serdecznie. Spotykamy się z Andrzejem Kowalczukiem, z człowiekiem, który udowodnił samym sobą, że da się z jednej strony wyjść z systemu i z drugiej strony stać się niezależnym żywnościowo, no i pomagać ludziom w tematach zdrowia, w tematach niezależności. Witam Cię.
Witaj, Aleksie.
Tak, powiedz na początek może z, z jakiej bajki się wywodzisz, z, przez jakie tam kroki swojego życia przeszedłeś, żeby dojść do punktu, w którym jesteś.
Hmm. No, parę, kilka lat to trwało. Podejmowałem pracę w wielu zakładach. Nie na długo zagrzewałem tam miejsce. Zawsze czegoś szukałem nowego, coś, co bo mogłoby mi się rozwijać. Pracowałem miesiąc, dwa miesiące, rok, dwa, to było maks. W końcu czternaście lat temu trafiłem do policji.
Mhm.
No niedługo mam emeryturę, także kończę. Nie chcę być więcej policjantem, mam inne plany, które właśnie w tej chwili realizuję. No obecnie mam.
Czyli można by nazwać, że jesteś policjantem obudzonym. <laughs>
No myślę, że to jest dobre określenie. Obudzonym policjantem, tak.
No.
No i staram się też innych obudzić, żeby troszkę inaczej spojrzeli na świat i na społeczeństwo, któremu powinniśmy służyć, prawda?
Mhm. A co doprowadziło do tego właśnie, że, że spojrzałeś na życie w inny sposób i, i już chcesz zostawić tą przeszłość za sobą?
Tym pierwszym krokiem, takim przebudzeniem to była choroba dzieci. Dwóch starszych chłopaków, którzy chorowali no, dość mocno. Taki przykład, piętnaście antybiotyków zostało im podane w ciągu roku.
Mhm.
Odliczając miesiące, powiedzmy te letnie, to można sobie policzyć, że co najmniej dwa antybiotyki w ciągu miesiąca były im podawane. Byli wykończeni, mieli mnóstwo grzybicy, mnóstwo robaków, praktycznie ich odporność była bliska zero. I to mi dało do myślenia, że coś tu nie gra. No, proste przeziębienie, katar czy kaszel, od razu antybiotyk.
Mhm.
Więc zacząłem szukać, pojawiły się pierwsze książki. Potem zaczęły się pojawiać naturalne metody leczenia. To, co moja babcia mnie kiedyś nauczyła, stawiania baniek.
Tak.
I mogę powiedzieć, że to dało radę i zapaleniom oskrzeli, zapaleniom płuc, nieważne czy to jedno, czy dwustronne. I tak się zaczęło. I zacząłem, przede wszystkim od tego momentu przerwaliśmy kupowanie artykułów spożywczych w sklepach.
Tak.
Znaleźliśmy rolników, którzy naturalnie hodują czy uprawiają. Zaczęliśmy u nich kupować i sami zaczęliśmy przetwarzać tą żywność. Czy to sery, czy wędliny, chleb, nieważne, wszystko robiliśmy sami. Dzieci wyprowadzaliśmy około roku z tego błędnego koła i się udało.
Tak.
Obecnie Lekarze są nam potrzebni.
Tak, od siedmiu lat już nie kupujecie jedzenia w sklepach.
Tak jest, dokładnie, no ponad siedem lat. Otóż nie łapmy szczegółów.
No to jak, jak to się dzieje, że w ogóle dajesz radę coś zrobić do jedzenia? <laughs>
Pierwsza rzecz to lubię to robić.
Mhm.
Żona też, a tym bardziej, kiedy zobaczyliśmy, że to działa, mając świadomość tego, co jest w tych artykułach obecnych spożywczych, jak te artykuły są przetworzone, jaka ogromna ilość substancji uzdatniających.
Tak, które powodują, że trudno się trawi.
No, to już pomińmy to, ale to, to jest cała gama chorób. Trzeba pamiętać, że wszystkie choroby zaczynają się od żołądka.
No.
Tak jak napisał Herodot, z potraw, które się zjada, rodzą się wszelkie choroby ludzkie.
Tak, no dobra. I teraz co, co robisz? Widziałem, tam masz sery, słoiki, co jeszcze?
O, wszystko to mogę wymienić. Wędliny, yy, począwszy od boczków, szynek, kiełbas, baleronów, yy, własny smalec w różnych formach, yy, sery dojrzewające. No, obecnie robię sery korycińskie.
Mhm.
Yy, po prostu łatwiej jest je przechowywać. No i ich plus jest taki, że można je zjadać już po wysoleniu. Czyli nie trzeba oczekiwać tych kilku miesięcy, jak w przypadku innych serów.
Mhm.
Chleby na zakwasie, tylko i wyłącznie. Wszystko naturalne, z naturalnymi nasionami. Sami zbieramy zioła. No, z tych ziół robimy sobie herbaty, wywary. Z tych ziół odrobaczamy się też w naturalny sposób. Co jeszcze?
No tutaj widzę, leży, leżą korzenie słonecznika, się suszą. Do czego to jest? Nie słyszałem o czymś takim.
A, <laughs> Korzenie słonecznika mają za zadanie oczyścić organizm z wszelkich piasków. Coś, co się nie rozpuszcza w organizmie, począwszy od moczników, od soli podagrycznych i jest tam jeszcze ich kilka.
Mhm.
Pijąc herbatę z korzeni słonecznika, po dwóch tygodniach zaczyna się wydalanie. Wydalanie tych piasków. Pijąc taką herbatę około dwóch miesięcy, gdybyśmy odparowywali mocz, to u dorosłego człowieka to jest dwa trzy kilo piasku można uzyskać.
Mhm. To ciekawe. <laughs>
Dokładnie. No i jest tak.
No dobra. No, a teraz to są wasze sukcesy. A jak to chcesz rozszerzyć, żeby innym pomagać?
To znaczy tam, gdzie mieszkałem, no rozeszła się taka właśnie wiadomość po sąsiadach, później dalej, to tak zwana poczta pantoflowa, no, że jest sobie taki Andrzej i nie chodzi do lekarza z dziećmi.
Mhm.
No więc
Co on robi?
tak, co ja robię, jak to się dzieje? No więc rodzice z dziećmi przychodzili, no i zadawali te pytania, więc ja im, jak się z nimi umawiałem, to powiedziałem, żeby wzięli sobie długopis i zeszyt, bo nie spamiętają tego.
Tak.
<laughs> Więc dawałem im namiary, metody, jak uniknąć, jak wyprowadzić dziecko z tych chorób, nie tylko przeziębień, jak podnosić ich odporność, jak powinny być dzieci odżywiane.
Mhm.
No, z tego, co mi mówili, efekty były bardzo dobre, więc to wszystko się powiela. No i byli zadowoleni. Później z latami zacząłem coraz więcej wiedzy zdobywać, nie tylko na temat chorób dziecięcych, ale ogólnie chorób cywilizacyjnych tak zwanych, które dręczą nas, ludzi. Czym to jest spowodowane, dlaczego chorujemy. I coraz głębiej to zacząłem, zacząłem w to wnikać. Słuchałem bardzo dużo wykładów, mam dużo książek, z których czerpię wiedzę i zacząłem to wdrażać w swoje życie, swoje rodziny, a z czasem ludzi, którzy do mnie zaczęli przyjeżdżać, bo się dowiedzieli, że jest ktoś taki, co może pomóc.
Mhm.
No i tak się też zdarzyło.
Mhm.
No i było kilka takich odwiedzin. Nie tylko, powiedzmy, te problemy z ciałem fizycznym, ale też problemy, no ja to nazywam z głową.
Psychiczne. No.
Czyli po tych latach doszedłem do wniosku, że człowieka należy uzdrawiać od głowy, a reszta to już pójdzie.
Naprawiać od głowy. <laughs> No.
No i tutaj mam takie pierwsze sukcesy. Taka młoda dziewczyna, dwadzieścia dwa lata. Kilka terapii z nią przeprowadziłem. No, jedno spotkanie trwało trzy cztery godziny. Dziewczyna miała problemy z osobowością, z akceptacją samo, samej siebie, konflikty rodzinne, które ciągnęły się kilka lat, duże traumy z poprzedniego życia, mimo tak młodego wieku, ale tam był jeszcze już związek małżeński i wszystkie problemy z tym związane.
Mhm. To mogło być tak, że ona pewne rzeczy zamykała pokoleniowe. Także to pokoleniowo mogło być i na niej się to skupiło.
Tak, masz rację, jak najbardziej tak było. Zresztą w czasie zadawania pytań, tych konsultacji, to wszystko wyszło. Ja jej to uświadomiłem. Przedstawiłem jej, czym jest życie. Naprowadzałem ją na takie pytania typu, po co ja tu jestem, dlaczego żyję, jaki jest cel tego życia, co ja tutaj robię.
Mhm.
Potem pomogłem jej jakby zaakceptować siebie taką, jaka jest, co mi się udało. Obecnie zmieniła całe swoje życie. Pracę, miejsce zamieszkania. Z tego co wiemy, już ma dwa kursy. <laughs> Robi, teraz będzie jeszcze robić prawo jazdy. Kocha siebie, kocha życie, żyje i kwitnie.
No, pięknie.
Także no, powiem, że jestem z tego dumny wręcz. I jeszcze jeden taki przykład. Dziewczyna, młoda dziewczyna, czternaście lat. Jej problemem był strach, lęk. Prawie przed wszystkim. Wiadomo, jakie jest teraz życie, działania zbrojne. Tego się bardzo bała.
Mhm.
I co ciekawe, to wystarczyły dwa spotkania. A jeszcze wspomnę, że brała psychotropy.
Mhm.
Także była taka dość przytłumiona przez to. Obecnie rozwija się, nie bierze leków, nie boi się i cieszy się życiem. Niedaleko stąd mieszka, także no, mam kontakt.
Mhm. Jasne. Dobra, a takie bardziej cielesne sprawy, jakieś tak zwane choroby nieuleczalne,
Mhm.
co w tej kwestii proponujesz?
O, było troszkę. Ostatnio odwiedził mnie pan, który miał problemy z wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego. Też niedaleko stąd mieszka, więc wiem, że już mu jest lepiej. Doradziłem mu pewne rzeczy, przede wszystkim kwestia odżywiania, podniesienie odporności i kolejna rzecz, zasiedlenie organizmu dobrymi bakteriami. I tutaj się kłaniają też kwasy Bołotowa, prawda?
Mhm. Ty robisz kwasy Bołotowa?
Robię kwasy Bołotowa. Teraz właśnie zlałem dziewięć litrów kwasu na serwatce z koziego mleka z glistnikiem.
Mhm.
To ma tak wspaniałe działanie, że po wszelkiej antybiotykoterapii, wszelkiej dysbakteriozie, problemy z, ogólnie z układem trawiennym robi niesamowitą pracę. Niesamowitą. To są bardzo silne bakterie, które praktycznie usuwają grzyb, czyli tą Candida albicans.
Tak, tak.
Często ludzie <laughs> mówią, że wydalają coś takiego na kształt, jakbyśmy połknęli yy, gumową rękawiczkę.
O.
Czyli coś takiego. I to są właśnie te grzyby, które, tak, tak, które otaczają ścianki jelit, kosmki jelitowe, które utrudniają wchłanianie.
Taki glut. No. Mhm.
I to wszystko usuwa.
No niesamowite. No a jakaś receptura na te kwasy Bołotowa jest dostępna, czy to masz...
Tak, tak. Można kupić sobie książkę Zdrowie człowieka w niezdrowym świecie.
Dobra.
I tam to wszystko jest.
Okej, no kiedyś mieliśmy nawet konferencję, tam też była mowa na ten temat. Konferencję dotyczącą raka, bo to też jest antyrakowe.
Jak najbardziej.
Te, te, tak.
Jak najbardziej.
Dobra, z tym panem yy, nie dokończyłeś, tam ci przerwałem.
Oho, z tym wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego.
Tak.
Czuję się o wiele lepiej.
Mhm.
Nie ma już tych bóli. Ale stwierdził, że pewne rzeczy nie wyłączy ze swojego jadłospisu. Jego wybór.
Słodycze. Tak. <laughs> I pieczywo pewnie.
Tak. Za dużo, za dużo, za dużo węglowodanów. To niestety nas zabija.
Mhm. Dobra, inny przykład.
Inny przykład. Leśniowskiego Crohna.
No.
To było bardzo... To jak, ten człowiek wyglądał jak szkielet, naciągnięta skóra na niego.
Mhm.
sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu i poniżej pięćdziesięciu kilogramów wagi.
No to ewenement.
Strasznie. Już nosił pampersa.
No.
Już nie był w stanie do... wyjść gdziekolwiek. Od pół roku siedział w domu. I był karmiony bułką. Ręce mi opadły. Znam przypadek i na tej podstawie zaleciłem to, co ta matka powinna podawać temu swojemu synowi. Przybiera na wadze. Mało, powolutku, ale już się nie cofa.
Mhm.
To jest kilogram do dwóch kilogramów miesięcznie. Nie więcej. Ale wraca do zdrowia.
No.
Także no, wiele nie trzeba. Tak naprawdę medycyna akademicka wpaja nam cały czas do głowy, że tabletka nas uratuje, że nas uzdrowi. No tak naprawdę to jest leczenie do końca życia.
Tak.
Ten stan tego chłopaka to już było machnięcie ręką.
Mhm.
Dogorywaj sobie w domu. Oni zrobili w, według tych materiałów
Znaczy wyssali z niego tyle kasy, ile się dało i, i, i iść do domu, tak.
i życie praktycznie. Idź do domu, tam już sobie umrzyj.
Mhm.
No tak się kończy Leśniowski Crohn.
Tak. I jeszcze też y, poznałeś y, terapię, kurację związaną z komórkami macierzystymi i, y, no i cudowne efekty tej kuracji. Y, jakie przykłady możesz podać na ten temat?
O, to są kwasy nukleinowe, które w otoczce innych substancji, jest ich tam około dziewięciu albo dziesięciu, ile pamiętam, naturalnych, jak najbardziej naturalnych.
Naturalnych?
Mogę wspomnieć, tam jest na pewno wyciąg z aloesu i z pestek białej truskawki.
Mhm.
To pamiętam, a jest ich tam kilka. To wszystko są zioła, może, można powiedzieć. I kiedy coś takiego dostarczamy do organizmu, organizm sam wytwarza ogromne ilości komórek macierzystych i przez to ten organizm się odbudowuje. I tak naprawdę nieważne, na co chorujemy, począwszy od nowotworów,
Mhm.
po choroby neurodegeneracyjne. Człowiek naprawdę w krótkim czasie wraca do zdrowia.
To podaj jakieś przykłady takie spektakularne.
Pierwszym takim przykładem, który zrobił na mnie ogromne wrażenie, i tutaj dodam, że medycyna akademicka uważa, że coś takiego jest niemożliwe, a chodzi mi o odbudowę komórek kości.
Tak. Mhm.
I jest taki jeden człowiek, dwa pięć wzrostu, dużo ćwiczył, gra w siatkówkę, dobrze, tak, w siatkówkę, sporty walki. I jakieś dwadzieścia lat temu po prostu wysiadły mu kolana. Po badaniach stwierdzili, że praktycznie nie ma rzepek. Przez osiemnaście lat, tak, no prawie ich nie było.
Że się, że się starło wszystko.
Przez osiemnaście lat on praktycznie no, nie poruszał się.
Mhm.
Siedział, ewentualnie jak już wstał, to stał.
I bardzo ostrożnie.
Ostrożnie, nie, nie był w stanie usiąść normalnie, czy broń Boże zrobić przysiadu. Czyli praktycznie inwalida.
Mhm.
I tutaj były duże problemy, więc trwało to ponad rok. I jaki był człowiek zdziwiony, kiedy w zawierusze jakiegoś tam życia rodzinnego coś mu upadło z rąk, on zrobił przysiad, to podniósł. I jak to podniósł, wyprostował się, co ja zrobiłem?
I nie boli.
I nie boli, zrobił przysiad. No to było niesamowite. Innym takim przykładem mogłem podać dziecko, o ile dobrze pamiętam, to Milenka miała na imię. pięć lat obecnie. W wieku czterech lat zaczęła przyjmować ten suplement.
Mhm.
Praktycznie dziecko było warzywem, nie poruszało się, leżało, nie miało, nie było z nim żadnego kontaktu.
Mhm.
Silne napięcia mięśniowe, które pomagały nawet w oddychaniu. Kręgosłup dosłownie był skrzywiony, tam było osiemdziesiąt pięć stopni.
Tak, litera S.
Dosłownie.
Tak.
Litera S, już o lordozie nie wspomnę.
Mhm.
W niecały rok widziałem to dziecko, które no, biegało, biegało, biegało i zaczęło mówić.
Tak.
Dla mnie to jest coś niesamowitego. I jeszcze jeden przykład bym podał, bo to już w ogóle zbiło mnie z nóg. Taki chłopak z Katowic, to było porażenie mózgowe czterokończynowe. Czyli wszystko przy nim się robiło.
Tak.
Wszystko.
Na wózku inwalidzkim i też nie obsługiwał się.
Na wózku inwalidzkim, nic, nic. Tylko siedział, podawano mu jedzenie. Oczywiście nie mówił, nic. Kiedy go spotkałem drugi raz, mówił płynnie.
Normalnie tak jak ja teraz rozmawiamy.
Tak.
A najlepsze z tego wszystkiego jest to, że je sam.
Tak.
Mało tego, bierze kubek do ręki i pije. No to chyba już więcej nie trzeba mówić.
Tak, po, po trzydziestu latach obsługiwania go, tak w ciągu paru miesięcy.
Ponad trzydziestu lat, tak. On ma chyba trzydzieści dwa teraz.
Mhm. Dobrze, czyli jakby ktoś był zainteresowany, to się może z tobą skontaktować w tej sprawie.
Tak, może się skontaktować. Mamy odpowiednie kontakty i przede wszystkim pewne źródła.
Mhm.
I tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że no niestety są podróbki i na to trzeba zwracać uwagę. Podróbka na pewno Wam nie pomoże.
Tak. Jeszcze jesteś też ekspertem w odkwaszaniu organizmu. Jak to się robi?
To jest w sumie bardzo proste. Wystarczy zmienić troszkę jedzenie, jeść warzywa, które mają czerwony kolor, bo one mają, są bardzo zasadowe, ponad siedem. To jest to. I tak naprawdę więcej nie trzeba. Unikajcie przede wszystkim sody oczyszczonej, której tak bardzo zalecają, bo wtedy problem macie z żołądkiem. A w żołądku
Bo wtedy się odkwasza żołądek zamiast resztę.
zamiast zakwaszać, tak. I to trzeba zwrócić uwagę. Organizm i żołądek. Nie, to są dwie różne rzeczy.
No.
Żeby wszystko dobrze się trawiło, białka przede wszystkim były dobrze strawione na odpowiednie aminokwasy i żeby one służyły do budowy organizmu, to w żołądku musi być jeden przecinek dwa, maksymalnie do dwóch. Taki odczyn powinien być kwasowości. Większość społeczeństwa na świecie ma niestety duże problemy z tym. Jest to związane z jedzeniem. Ale kiedy, rozwiązanie jest bardzo proste, kiedy zaczniemy sobie zakwaszać żołądek, prostą rzeczą, ssaniem soli, broń Boże pić w trakcie jedzenia, kilka minut przed jedzeniem napić się octu jabłkowego, który oczywiście można zrobić sobie samemu. Ja robię dziesiątki litrów. Spokojnie można sobie zakwasić żołądek i wszystko będzie pracowało. Wszelkie choroby, które posiadacie, zaczynają się od żołądka. I od tego się zaczyna leczenie.
Mhm. Okej. I jeszcze na koniec powiedz o inwestycjach, jakie tutaj robisz. Coś budujesz, jakaś permakultura. O co tu chodzi?
O, wiecie, żeby unikać jedzenia w sklepach, wszystkiego, cokolwiek tam leży na półkach, łącznie z wodą w butelce, musimy się stać niezależni żywieniowo. Musimy się nauczyć, jak uprawiać te warzywa, jak hodować zwierzaczki, żeby mieć mleczko, czy mieć dobre jajko, dobrej jakości.
Ja stosuję permakulturę, uprawiam, zacząłem uprawiać na zrębkach z drzew liściastych. Jest to niesamowita rzecz, bo oszczędza bardzo, bardzo dużo pracy. Przede wszystkim nie trzeba plewić i nie trzeba się martwić podlewaniem, bo zrębki same w sobie trzymają tą wilgoć. Jeśli jest susza, z mgły, z rosy ściąga. Jeśli jest za dużo wody, oddaje tą wodę. Także nie jest za mokro i nie jest za sucho. To jest takie proste.
Tak.
Dwa lata temu sprzedałem dom, który budowałem, żeby tutaj, gdzie obecnie jesteśmy, tylko nie na tej działce, tylko jakieś pięćset metrów stąd, kupiłem działkę półtora hektara i na niej zacząłem budować dwie kopuły po trzydzieści pięć metrów, bo niestety yy, gmina nie zgodziła się na budowę większej kopuły. I wtedy to mi dało bodziec do tego, że ja mogę tą swoją wiedzą dzielić się, mogę tu stworzyć i tworzę wspaniałe warunki do przebywania, do wracania do zdrowia, do tego, żeby człowiekowi pokazać, że można samemu zrobić, jak to smakuje i że to właśnie żywność pomaga nam wracać do zdrowia. Jak powiedział Hipokrates, niech twoje jedzenie będzie twoim lekarstwem, a lekarstwo twoim jedzeniem. I to jest prawda. Wiem to sam po sobie, a zwłaszcza po swoich dzieciach i tych ludziach, którym właśnie w taki sposób pomogłem.
Czyli, czyli ośrodek robisz taki, żeby można było tutaj więcej osób przyjmować i, i prowadzić edukację.
Nic więcej nie trzeba. Tak. Tak, dokładnie. Także tutaj, jeśli ktoś będzie zainteresowany, chętny, będziecie mieszkać w kopułach, zobaczycie, jaki jest komfort przebywania w samej kopule, jak można się tam doładować energetycznie. Kopuły będą wyposażone w same naturalne materiały. To będzie drewno, to będzie glina, cegła, paździerz konopna. Żadnych syntetyków, żadnych lakierów, wykładzin, tapet, broń Boże i tym podobnych rzeczy. Zobaczycie, jak łatwo można, i to będzie dla Was dużym zaskoczeniem, wszelkie alergie u dzieci czy u Was dorosłych. Dlaczego one znikły? No ale to już jak przyjedziecie, to szczegóły Wam powiem.
Mhm. Zamiast styropianu pianka ze szkła. Taki nowy wynalazek.
E, tak, to jest taka nowość. Niedawno się to pokazało na rynku. To jest tak zwane szkło spienione albo szkło piankowe. Ono jest używane właśnie do izolacji fundamentów czy do posadzek. Nie będę używał i nie używam styropianu. Naprawdę lepiej tego unikać. To nie jest naturalny materiał dla człowieka.
Yy, tu jeszcze taka ciekawostka. Do zbrojenia używam prętów bazaltowych.
Mhm.
Pręty bazaltowe. Dlaczego? Dlatego, żeby nie robić klatki Faradaya. Żeby ta energia z nieba i z ziemi kumulowała się właśnie w kopule.
Tak. Yy, na koniec jeszcze może powiedz, w którym miejscu Polski jesteśmy?
Jesteśmy niedaleko Gidel, to jest powiat radomszczański, województwo łódzkie. Teren tutaj jest czysty, bo jest mało rolnictwa, czyli nie mamy oprysków.
Las, lasy
Maszty, mnóstwo lasów, praktycznie naokoło są lasy, no i gdzieniegdzie łąki.
i nie ma masztów komórkowych.
Ja to właśnie chciałem powiedzieć. I co najmniej pięć kilometrów stąd jest pierwszy maszt telefonii komórkowej. Dlatego tu jest słaby zasięg i z jednej strony jestem bardzo z tego zadowolony.
Tak. <laughs> No dobra, to pod spodem umieścimy kontakt do Ciebie i kto będzie zainteresowany kontaktem, to zapraszamy. Więc dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dzięki, Aleks.
Dziękuję.